W jaki sposób dopisać dłużnika do rejestru dłużników BIG InfoMonitor? Po zalogowaniu do systemu Biznes B I G kropka P L wybieramy zakładkę Dopisz dłużnika. Następnie należy kliknąć przycisk Dopisz dług. System będzie nam podpowiadał, jakie dane są wymagane, aby dopisać naszego dłużnika. Przypomnę tylko, że w przypadku osób fizycznych będziemy potrzebowali PESEL oraz imię i nazwisko naszego dłużnika. W przypadku firm potrzebny nam będzie N I P, nazwa firmy oraz adres siedziby. Oczywiście, aby dopisać dłużnika do rejestru, będziemy potrzebowali również danych dotyczących zobowiązania, czyli na przykład kwoty zadłużenia, daty powstania zaległości i daty wysyłki wezwania do zapłaty. Zaczynamy. Aby dopisać dłużnika, należy dodać jego dane do naszego systemu albo wybrać dłużnika ze swojej listy, jeżeli już wcześniej go dodaliśmy. Ja w tym momencie dopiszę dłużnika nowego, którego nie mam na swojej liście. Wybierzmy zatem dodaj nowego dłużnika. Wybieramy, kim jest nasz dłużnik, czy jest to osoba fizyczna, czy przedsiębiorca. Wybierzmy przedsiębiorcę. Na tym etapie uzupełniamy N I P naszego dłużnika, który jest przedsiębiorcą. Po wpisaniu numeru N I P klikamy na lupkę. System powinien automatycznie uzupełnić dane z bazy REGON. Ja w tym przypadku uzupełnię je ręcznie, natomiast Państwu pozostanie sprawdzenie, czy dane, które zostały podstawione przez system, są prawidłowe. W momencie, w którym dane nie zostaną uzupełnione, a są wymagane, system podświetli odpowiednie pola na czerwono. Więc proszę pamiętać, aby wszystkie wymagane pola były wypełnione. Jeżeli liczba uzupełnionych danych w konkretnym polu nie będzie prawidłowa, tak jak w przypadku mojego kodu pocztowego, gdzie brakuje jednej cyfry, system również podświetli nam te pole na czerwono. Po uzupełnieniu wszystkich danych aktywny będzie przycisk dalej, który podświetli się na zielono. W tym momencie możemy kliknąć dalej i już mamy dodane dane dłużnika. Pozostaje nam dodać dane konkretnego zobowiązania, z którym zalega dłużnik. Wybieramy typ zobowiązania. Wybierzmy, że jest to umowa. System przypomina, w jaki sposób możemy dodać zobowiązanie składające się z kilku na przykład faktur. I teraz uzupełniamy dane konkretnego zobowiązania. Pierwsze, co musimy zrobić, to nazwać nasz dług. Tutaj oczywiście mogą Państwo skorzystać z podpowiedzi, ale jeżeli mają Państwo jakiś swój wewnętrzny system ewidencji długów lub nieuregulowanych faktur, to mogą Państwo skorzystać z własnej nazwy. Ważne jest to, aby ta nazwa była indywidualna dla tego jednego konkretnego długu.
W kolejnym polu dodajemy nazwę zobowiązania. Nazwa zobowiązania powinna różnić się od nazwy długu, ponieważ jeżeli mamy dług składający się z kilku faktur, wtedy każda ta faktura powinna być osobno nazwana i osobno dodana jako ten jeden konkretny dług. W tym przypadku możemy również skorzystać z podpowiedzi, natomiast również możemy wpisać tutaj dowolną nazwę, która będzie zgodna z naszymi potrzebami. Po uzupełnieniu nazwy długu wybieramy podstawę tego konkretnego zobowiązania. Wybierzmy sobie, że jest to faktura. Teraz wpisujemy kwotę zaległości. Pozostałe pola dotyczące kwoty zobowiązania są opcjonalne. Oczywiście jeżeli wystawiliśmy fakturę na dziesięć tysięcy, a zostało spłacone tylko pięć, to również możemy to pole uzupełnić i ta informacja pojawi się w pobranym raporcie. Uzupełniamy termin płatności. Tutaj musimy pamiętać, że jeżeli dopisujemy dłużnika do rejestru, no to musi ten dług spełniać określone wymogi ustawowe. Przypomnę, że od terminu płatności musi minąć co najmniej trzydzieści dni. Po wpisaniu terminu płatności system automatycznie podstawi nam datę powstania zaległości. Pola dotyczące danych faktury są polami opcjonalnymi i nie musimy ich uzupełniać. To, co powinniśmy teraz zrobić, to przekazać informację, czy dłużnik kwestionował zobowiązanie lub czy dane zobowiązanie jest przedawnione. Jeżeli dłużnik kwestionował zobowiązanie, to zaznaczamy, że było ono kwestionowane. Może być to kwestionowanie kwoty w całości lub w części i tutaj również powinniśmy określić, jakiego rodzaju jest to kwestionowanie. Jeżeli dłużnik wnosił o przedawnienie lub my uznajemy dany dług za przedawniony, to również taką informację przekazujemy. To przedawnienie może być uznane w części lub w całości. I tutaj, bez względu na to, czy dług jest kwestionowany lub przedawniony, to oczywiście jak najbardziej będziemy mogli taki dług dodać do rejestru dłużników BIG InfoMonitor. Po oznaczeniu statusów przedawnienia i kwestionowania podświetli nam się pole dalej. Klikając na to pole przejdziemy do kolejnego kroku. Tutaj system pyta nas, czy wezwanie do zapłaty zostało wysłane przez nas, czy być może chcemy zlecić wysyłkę wezwania do zapłaty do BIG InfoMonitor. Załóżmy, że wysyłka wezwania do zapłaty została zrealizowana przez wierzyciela, więc wybieramy opcję wezwanie zostało już wysłane. Przypomnę tylko, że żeby dopisać dłużnika do rejestru dłużników BIG InfoMonitor, wezwanie do zapłaty należy wysłać miesiąc przed dopisaniem takiego dłużnika. I tutaj wybieramy z kalendarza datę wysyłki wezwania do zapłaty. Potwierdzamy również, czy wezwanie do zapłaty, które wysłaliśmy samodzielnie, spełniało wymogi ustawowe. W tym momencie podświetlił nam się przycisk dalej, w który należy kliknąć, aby przejść do kolejnego kroku. Na tym etapie system informuje nas, jakie trzeba spełnić warunki, żeby dopisać dłużnika, jak te poszczególne działania przejść w systemie.
Teraz widzimy podsumowanie długu, który dopisaliśmy do samego systemu Biznes B I G kropka P L. Ten dług jeszcze nie jest ujawniony w rejestrze, natomiast jest on już gotowy do ujawnienia. Na tym etapie możemy zweryfikować, czy dane, które wprowadziliśmy do systemu Biznes B I G kropka P L są poprawne i czy wszystkie dane są zgodne z danymi, które mamy na fakturze. Więc widzimy tutaj po pierwsze dane dłużnika, widzimy również datę wysyłki wezwania do zapłaty, a poniżej widzimy kwotę zaległości i datę powstania zaległości. Jeżeli na tym etapie popełniliśmy jakiś błąd w samej kwocie, możemy oczywiście kliknąć aktualizuj i tą kwotę lub datę powstania zaległości zmienić. Aby upublicznić dług w rejestrze Biura Informacji Gospodarczej BIG InfoMonitor, wystarczy teraz kliknąć Ujawnij dług. Po kliknięciu w przycisk Ujawnij dług system spyta nas, czy na pewno chcemy ujawnić ten dług. Potwierdzamy, że tak i w tym momencie widzimy już tutaj na naszym podsumowaniu, że dług został ujawniony w rejestrze B I G. Jeżeli okazałoby się, że dłużnik uregulował nam część lub całość dopisanego długu, to możemy go zaktualizować również z poziomu zakładki Dopisz dłużnika. Po kliknięciu na zakładkę Dopisz dłużnika na samym dole widzą Państwo listę długów. Na liście długów mamy długi o różnym statusie długu i tutaj będą mieli Państwo możliwość zobaczenia, czy długi, które zostały dopisane do systemu Biznes B I G kropka P L są już przez Państwa upublicznione w rejestrze B I G. Dług upubliczniony będzie posiadał status ujawniony w rejestrze B I G. Dług, który posiada status wersja robocza, jest to dług, którym brakowało części danych. Na przykład mogło brakować daty wysyłki wezwania do zapłaty lub innych danych wymaganych do tego, aby dług upublicznić. Jeżeli mamy informacje gotowe do ujawnienia, to znaczy, że dług spełnia wymogi ustawowe i możemy go upublicznić w rejestrze B I G, klikając przycisk Ujawnij dług. Długi, które mają status oczekuje na spełnienie warunków, są to długi, gdzie nie spełniono jeszcze wszystkich wymogów ustawowych, czyli na przykład nie minęło trzydzieści dni od terminu płatności lub nie minął jeszcze miesiąc od wysyłki wezwania do zapłaty. W momencie, kiedy wymogi ustawowe zostaną spełnione, system automatycznie zmieni status z oczekuje na spełnienie warunków na status gotowy do ujawnienia. Dzięki temu będą Państwo wiedzieli, że mogą Państwo już ten dług upublicznić w rejestrze dłużników BIG InfoMonitor.